Trenerze, jest piątek, kilkanaście minut po dwunastej. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że w sobotę gramy mecz.
Daj Boże, bo już pięć tygodni bez meczu i to naprawdę ciężka sytuacja, ale nic nie możemy poradzić w tej sytuacji. Musimy po prostu to przyjąć i przygotowywać się. Także daj Bóg, że wszystko będzie dobrze. Jutro wreszcie zagramy ten mecz.
Jak Chrobry się przygotowywał do spotkania z Azotami?
No, nic specjalnego nie było, tylko że jak już wiedzieliśmy, że nie gramy te trzy cztery spotkania, które musieliśmy zagrać, no to już bezpośrednio przygotowanie było do Puław. Jak zwykle w tym rytmie oglądaliśmy wideo, treningi, ćwiczyliśmy w obronie, w ataku, kontratak, także nic, nic specjalnego nie było, ale mocno przygotowujemy się do tego meczu, bo niestety Puławy jest trochę w lepszej sytuacji, oni grają i zagrali tych meczów trochę więcej niż my, ale no coś zrobisz, jest taka sytuacja światowa, także nic nie poradzimy, musimy być przygotowani po prostu.
Na co Chrobry musi być gotowy w sobotę?
No po pierwsze musimy patrzeć na siebie i robić swoje, to co potrafimy, grać twardo w obronie, grać skutecznie w ataku. No oczywiście nie można lekceważyć przeciwnika, ale też nie można, nie wolno skupiać się na przykład na jakimś jednym zawodniku. Musimy po prostu dobrze być przygotowani, ja mówię, psychicznie, fizycznie jest dobrze przygotowani, no i wychodzić i robić swoje.
Ma trener do dyspozycji wszystkich zawodników?
Tak, to dzięki Bogu wszyscy są zdrowi, jakieś tam drobne urazy są, ale to nie jest taki uraz, który wyklucza z, z gry. Także wszyscy zdrowi, wszyscy przygotowują się do meczu.
Nie możemy niestety liczyć na doping kibiców, gramy przy pustych trybunach, ale możemy poprosić kibiców, aby trzymali kciuki za nas przed telewizorami, oglądając transmisję w T V P Sport.
No oczywiście tak, że szkoda, że nie, nie mogą być kibice, nawet ta liczba, która była dozwolona, ale to jest wprowadzone takie przepisy, że gramy bez publiczności, no i bardzo prosiłbym kibiców trzymać kciuki za nas, kibicować przed telewizorami, a my zrobimy wszystko dlatego, żeby nie zawodzić ich.